Cześć, to jest mój pierwszy <clears throat> odcinek, już tym bardziej co z głosem, a tu jest moja koleżanka.
Hejo.
Ym, za chwilę idziemy na dwór, tylko...
Ko tego, kopnąć kostki takiego jednego.
Mamy.
No.
Um, dzisiaj wam pokażę taki program yy, hack na pieniądze.
Uuu.
To jest ten hack.
O, uu, uu.
Cały. Nie musisz efektu. To jest ten mój cały hack.
Może jakaś muzyczka. Pam, pum.
Um, <clears throat> I wam pokażę, jak on działa. Jeśli mamy coś gdzieś... <laughs>
Nie wiem, nieważne, Fortnite. Fortnite. No, Anastasia wchodzi od razu.
No to nie obrażam, nie krytykuj.
Spoko, loko.
<clears throat> Jeśli mamy coś u siebie na koncie, tym prawdziwym, na przykład jak mamy lutra w liście życzeń, to tak, tworzymy nowe konto. Może być taka baba, możecie ją zmienić, ale i tak wam później zablokuję to konto, no chyba że raz klikniecie hack, to wam na zawsze zostanie.
No właśnie.
<laughs> I na przykład misia jeden dwa trzy, małpa małpa jeden dwa trzy.
O, no i e.
Nie weszło. No to jeszcze raz.
Jaka głupia nazwa.
Wiem, zawsze. I hasło. Na przykład takie.
Daj, daj masło. Po co to komu?
A tak.
Jak to jest zablokowane?
<clears throat> Wiem.
Daj masło.
Nie podam masła.
Czemu?
Widziałaś sama.
Ja chcę masło. O, i to była muzyczka.
<laughs>
Muzyka.
I teraz bierzemy tego haka. Co ty zrobiłaś?
Telefon kazał wypada.
Żyje?
Żyje.
Piszemy tą nazwę, co tutaj mamy. Co tu ją mamy. Brr. Zamazała się? Miałam ją obkrążyć, tylko mi się źle trzyma kanapkę. Mm, dobra, tu macie tą nazwę. Mniejsza z tym. Tą nazwę wpisujemy do tego haka.
Uuu.
Julka, podkład muzyczny, proszę.
Zobacz na YouTubie. A to były na końcu trzy małpy.
Wiem.
Aha, no tak. Ale jestem gapa.
No właśnie.
Tak jak ty.
Wiesz co?
To.
I teraz, żeby mieć szósty level, dopóki ten hak, tu klikamy teraz,
Chyba, że jeden raz.
dopóki nam nie wejdzie.
A jak chcecie mieć jeden raz, to jeśli chcecie mieć konto zatrzymane, to dokładnie na ten hak.
Dobra, teraz się vlogowywujemy. Spokojnie, nie miałam włama, tylko ja się vlogowałam.
No to to widać.
Tak. <clears throat> Teraz musicie zapamiętać hasło i ten login.
Albo to zapisać.
No.
Na czole na przykład.
Na dupie.
No. Wow! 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 Ten. O Boże.
I teraz...
A tak. I na sobie.
Nie. Jeszcze tylko pięć minut da się nagrywać. No i mam pieniądze. To... O, jest! Jest! Widzicie? I jest dziesięć tysiąc.
I szósty level.
I co? Szósty level. Ha. Teraz bierzemy w przyjaciele. Masz coś w liście życzeń?
Mam.
Na przykład piszemy czy koleżanki, czy, czy, czy na przykład swoje.
To jest tylko moje konto, nawet nie daję.
<clears throat>
Hej.
Dobra.
No trzeba, bo się tak.
Na moją Amelkę.
Teraz bierzemy lista życzeń i możemy nawet za V I P-a dawać. Ale koleżanka nie jest V I P-em.
Bo byłam już kilka razy, ale jak to jest pana Miecha, to muszę po trzydziestym pierwszym miejscu. Nie, znaczy te, te jest ważne. To, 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 to. A reszta wsparcie. Nie, to nie, to nie. Te rzeczy są najważniejsze, te trzy. To się z drugiej strony. To było gotowe. Akurat.
I, i, i wychodzimy i koleżanka to ma. No dobra, to tyle. To pa!
Pa, pa!